Dzisiaj otwieranie kalendarza przed samym spaniem, bo taki był zabiegany dzień. <laughs> Charlie, ty już ledwo żyjesz. Dzisiaj jest dwunasty. Tutaj. Tam, taram, tam, taram. <gasps> Co to takie ładne? Rose water. Ale ładne. Czelinka, zobacz. Co to jest? Zaraz sprawdzimy. Zapach od Ariany Grande. Za tą pojemność wychodzi pięćdziesiąt dziewięć złotych. Bardzo fajny. Bardzo fajne znalezisko w kalendarzu.
Powietrze.
Zmiana pościeli.
I zmiana psa.
Charlie chce, żeby była też zmiana psa? <laughs>
Mogłabyś się ruszyć, dziewczyno, ja to muszę wytrzymać.
Przepraszamy panią królewnę.
Proszę się, o, brawo. O, jeszcze ściągnij to. No. Ale mi się z tobą mamy, co? Więc naprawdę dziury będą w materacu.
To jest nowy materac.
O, a kamera śpi.
Tylko proszę teraz na niego nie wchodzić. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego materaca. Kupiony był niedawno na Allegro. Twardy, fajny. Jest duża różnica. Wcześniej mieliśmy materac z Ikei i też był twardy, ale tylko jakiś czas. No i już po latach nam yy, stracił na jakości, więc musieliśmy wymienić i, i naprawdę nam się teraz super śpi. Hello, mamy dzisiaj trzynastego grudnia. Dzisiaj urodziny ma moja siostra Nina. Ja szykuję się dzisiaj do pracy, ale po pracy mam w planie razem z Piotrkiem z pieskami przyjechać do mamy. Nina zrobi tort, więc złożymy jej osobiście życzenia. Mam tutaj dla niej taki mały upominek. W środku tutaj już pokazuję. Kupiłam jej tusz do rzęs Gosha. Taki, to mi się podoba, że jest w takiej folijce, więc mam pewność, że nikt tutaj nie zaglądał. Daję jej również z kalendarza tutaj akurat taki balsam Sol, jak to się nazywa? Sol de Janeiro Brazilian Bam Bam Cream. To jest taki bardzo znany zapach. On jest bardzo intensywny i ja już miałam w zeszłym roku ten balsamik i kiedyś miałam też całe opakowanie od mojej siostry ciotecznej ze Stanów, która mi dała taki balsam, więc bardzo dobrze znany jest mi ten zapach. Niech sobie Nina wypróbuje.
I tutaj jeszcze Piotrek kupił taki, taką, taki proszek do wybielania zębów. Nie wiem, czy Nina będzie tym zainteresowana, czy nie. I jeszcze zajrzymy do kalendarza dzisiaj Douglasa. Zobaczymy, dzisiaj mamy trzynasty. Może coś, coś jest takiego, co bym mogła dorzucić do tej paczki. Chociaż no nie będę tutaj ściemniać. Ciężko mi przychodzi oddawanie rzeczy z kalendarza, no bo lubię sobie sama próbować. A jeszcze Piotrek dzisiaj pojedzie po kwiaty dla Niny. O, gąbeczka. Taka gąbeczka, to jej dorzucę, bo gąbeczki takiej nie potrzebuję. Mam jakąś, kiedyś dostałam od jednej z moich widzek gąbeczkę taką w, na podobnych zasadach, więc tą wsadzę Ninie. O, i będzie super taki upominek urodzinowy. No niestety ci, co są urodzeni w grudniu, to muszą się z tym liczyć, że później jeszcze są <laughs> święta i prezenty pod choinkę. To zawsze tak było. A i jeszcze do tej kolorystyki będzie ładnie pasował taki cukiereczek przywieziony z Filipin od kolegi Piotrka, bo tam przywiózł trochę słodyczy. Pyk. I mamy lifcik. Dzisiaj mi się poszczęściło.
Mhm.
Mam podwózkę.
Szofera. <laughs>
Nie muszę wsiadać na rower. I po pracy spotykamy się na torciku. A ja właśnie nie pokazałam, bo sobie zamówiłam suplementy, które chyba już mi pomagają na łaknienie słodyczowe. Torcik dzisiaj zjem, ale tak, bo jest okazja. Akurat się zdarzyło, że jest dzisiaj.
No tak, ale to jest normalne. To jest właśnie, to jest zdrowe, normalne, naturalne.
<laughs> Tak. Ponoć mi się humor poprawił.
No. A ja mam dzisiaj trochę właśnie zepsuty, bo nie ubiło mi się masło ze śmietany. Nie wiem, co się stało.
Właśnie słyszałam rano, jak ubijasz <laughs> masło.
Nie wiem, co się stało, dlaczego, ale to była śmietana z Lidla. Może coś jest, tamta była z Carrefoura. Nie podoba mi się.
Nie wiem, ja bym się zapytała czata, on by ci pewnie powiedział.
Przebiłem to masło, czy co? Nie wiem. No nic.
To rozmawiaj więcej ze sztuczną inteligencją albo z prawdziwą.
Tak, dokładnie. Ja chcę, no właśnie, <laughs> prawdziwą.
Ale ja ci... <laughs> ja mogę sprawdzić, ale zapytam z prawdziwą.
Wolę z prawdziwą. No niedobrze, że mi się nie ubiła mi się po prostu śmietana i tyle. Mam bitą śmietanę.
Bita śmietana.
No, dobre to jest też, nie, nie narzekam, ale...
No tak, ale miało być masło.
Widzisz, a ktoś sobie tutaj uciepla domek ładnie.
Pokaż. O, o, ktoś jest chętny.
Gabrysia, daj mu czekoladkę. Nie dojadłaś.
A, jeszcze nie, to teraz! Teraz to. Będziemy Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Nina!
Nina! Brawo!
Pomyśl życzenie, które się spełni na pewno.
Już śpiewała jej sto lat Sanderka dzisiaj.
O!
Pierwszy kawałek jest chyba dla babci, wiesz?
No, te nie strzelają tak dobrze. <laughs> No, no.
Snow is falling down.
O, chyba się robi.
I've been longing for this Christmas. Where everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy. But now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland.
czternasty dzień grudnia. Masło zrobione. Chleb upieczony. Może chlebek pokaż jeszcze.
Mhm.
Masełko ubite. Trochę nam czat podpowiedział, bo Piotrkowi na początku wyszła śmietanka, ale czat powiedział, żeby dalej ubijać i będzie w końcu masło.
Wczoraj się da. Mhm.
Chlebek. No już jesteśmy po śniadaniu, więc nie jest cały.
Ale wczoraj był pieczony.
A tutaj przygotowałam sznurki, które zostaną użyte do zrobienia. A no jest i pończocha obowiązkowo.
Spod kolanówka.
<laughs> Podkolanówka.
<laughs> To jest wolno dojrzewający schabik. Będzie gotowy dokładnie w przyszłą niedzielę. Był już tutaj jakby przygotowywany dwadzieścia cztery godziny w cukrze, dwadzieścia cztery godziny w soli i dwadzieścia cztery godziny w przyprawach do mięsa. I teraz weźmiemy go w tą oto pończochę. Czy jak nam wejdzie ładnie? Miejmy nadzieję, że ładnie wejdzie, wejdzie. O, o, zapytlujemy go. <laughs> Żeby o.
A jest i ten efekt dźwiękowy, te dźwiękowy.
Dźwiękowy stereo system. O, mamy go w pończoszce. Proszę bardzo.
Ekstra, jak ładnie pachnie. To co to są za przyprawy?
Mhm. Do mięsa takie. Wezmę je, przeniosę tutaj też, niech to się tutaj pytluje ładnie.
Mm. Ej, dawaj tą zabawkę, później będziesz się bawić.
Mhm. Będzie wolno dojrzewająca wędlinka, którą będziemy jedli na surowo. Już na święta. Więc mamy super ten. Ej, to w ogóle super wyszło. Nawet nie wiem, czy mi sznurki będą potrzebne. Ale obmyję sobie rączkę. I zaraz zrobimy ze sznurkami.
Co my tu mamy? Ło, sznury a sznury, o dziewczyno. Coś ty mi tu dasz. Co ty robiłaś?
<laughs> Ona przyszła po zabawkę.
Co ty robiłaś z tymi sznurkami?
Pokaż, jaką masz szczękę ładną. Ząbki. Śliczne ząbki. Myte były dwa dni temu.
Chilling by the fire as I'm trying to get your attention. Giving you a smile, I can seem to look away. I might be crazy, but I think you feel it too. Like a vibration right between us with a beautiful tune.
Mm, idź dojrzewaj. <laughs>
Could we fall in love in this winter wonderland? Cold night, but I'm warm inside.
Tak przy oknie zamknąłem.
Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe?
Zobaczcie na to. Piotrek wczoraj kupił takie zabawki w Action dla psów pod choinkę, ale aż mi szkoda ich. Taka maskotka duża. Kosztowała niecałe dziesięć złotych jedna. To jest aż dziwne. One są takie mięciutkie, mięsiste, fajne. I te, no tego mi strasznie szkoda. I tak mówię, mam takie bidoki, siedzą tak we trójkę i wiedzą, że zostaną niedługo rozszarpane. No przykre to jest. Ale co zrobić? Mm. Dobrze, wczoraj była gąbeczka. Sprawdziłam, ta gąbeczka to kosztuje chyba z siedemdziesiąt pięć złotych, także ładny prezent Nina dostała. Mam nadzieję, że się sprawdzi, ucieszyła się. I dzisiaj mamy czternastkę. Clarins. Ojejku. Maska. Jeszcze maski nie było żadnej, więc cieszę się bardzo. Taka jakaś leciutka, wydaje się, jakby to było puste. Tu jest tylko piętnaście mililitrów, czyli jak taki mały, jak taki k-, zwykły krem pod oczy. Ale zaraz, e, sprawdzę jego cenę i wrócę. Zawsze mówiłam na tą markę Clarins, ale później gdzieś słyszałam, że wymawiali Clarence, a teraz sprawdziłam, jak to się tak naprawdę poprawnie wymawia. To chyba wymawia się Clarins, ale dla mnie to będzie chyba i tak zawsze Clarins. Z, po przeliczeniu na pełnowymiarowe opakowanie za takie piętnaście mililitrów wychodzi siedemdziesiąt złotych. Bardzo droga maseczka, która jest inspirowana krioterapią, czyli terapią zimnym. Zobaczymy. No, jestem ciekawa, na pewno sobie taką maseczkę strzelę. Kuchnia dzisiaj pracuje cały czas.
<laughs> Otwarte.
Jest niedziela, ale
Gotujące.
Nie usiedzisz, nie?
Będzie kiełbasa, kiełbasa, kapusta.
Kapusta taka kiszona.
Pazurki.
Tu kiszysz kiełbasę? Tfu, kapustę?
Kap, tak. Bo to jest...
Będzie kiszona kapusta? Taka prawdziwa?
Mhm, tylko taka gruba.
Aha.
Grube takie zrobiłem teraz.
Takie trochę jak w kimchi, tylko nie będzie ostre.
Mhm. Tak, będzie, bo dałem chili.
To jest chili, ja myślałam, że to jest jakiś kawałek czarn- czerwonej kapusty.
Nie.
Mm.
Będzie trochę ostre.
No.
Zaraz zalejemy solanką i będzie się robiło.
Ua, ua, ua. I pijemy też taki z buraków zakwas, który właśnie tutaj zrobiony.
No już dwie butelki możesz pokazać, co?
Takie dwie butle zakwasu z buraka dla zdrowotności.
Mhm.
A tutaj sobie kombuczka się stoi w świątecznym nastroju.
All the stars shine much brighter. Or is it just your eyes that have lit something in me?
Zaczynamy pakować prezenty. Tutaj tak. Dla taty Piotrka jest maszynka do golenia Xiaomi, którą Piotrek poleca, tak? Ty masz taką samą?
Mhm. Taką samą.
Jest Piotrek bardzo zadowolony i mówi, że tata będzie też zadowolony. I tutaj ma taką fajną letnią bluzeczkę.
No, na ryby to będzie miał super.
No. Myślę, że będzie dobra. Roz, rozmiar dobry. Dla Piotrka mamy zestaw muzyczny, tak? M P trzy i słuchawki. Piotrek mówi, że to wszystko połączy, bo Piotrka mama lubi sobie posłuchać muzyki. Tutaj Piotrek kupił dla mojej mamy płytę Michałka, Szpaka, mama bardzo go lubi. A tutaj dla Gabrysi, to w Lidlu znalazłam, taki zestaw do robienia tatuaży. Tutaj chyba jest jakiś taki sprzęt, można sobie naklejać. Więc tutaj będzie trochę zabawy. Myślę, że coś i ja będę miała przyklejonego. Będzie kolorowo. A i tutaj jest jeszcze dla Piotrka mamy biżuterię. Ona lubi sobie, nie nosi jej, ale lubi sobie trzymać w szkatułkach, zbierać. Korale bardzo lubi. Więc będzie miała taki zestaw. No to pakuję.
Pierwszy spakowany. Mhm.
To był najłatwiejszy, bo takie pudełko.
Pudełeczko dobre, no.
Mhm. Ten jest dziecięcy, dlatego taki.
Mhm.
A papiery kupione już dawno po przece- na przecenie.
No, mega nam się udało.
Pokazywaliśmy, nie? Jak szybko minął czas.
Tak.
I tak tutaj wziąłam takie najbardziej kolorowe, takie najbardziej stonowane.
Mhm.
Są na górze. Ten taki też jest stonowany.
Mhm.
Po pięćdziesiąt groszy, po złotówce.
No i to w tym roku zrobimy to samo, znaczy w przyszłym.
I tak miesiące zleciały i już trzeba.
<laughs> No.
Jak będą, no. Ja wiem, ja mam jeszcze takie siateczki, wiesz co, zaraz przyniosę chyba.
Mhm.
Praca w re. Kominek w tle. <laughs> Dziewczynki. Dziewczynki ululane. A tu kolejna produkcja. Jedzonko dla piesków. W galaretce. <laughs> Żeby miały mocny staw.
Popakowane, trochę tutaj posegregowałam. To są do rodziców Piotra prezenty spakowane. Tutaj jest y, do mojej mamy i Niny. A tutaj jakieś tam drobiazgi dla Piotra są. Takie mam na razie przygotowane torby.
I see you coming closer from across the room. My heart is pounding really fast. I don't know what to do. Could we fall in love in this winter wonderland?
piętnastego grudnia otwieramy okienko kalendarza adwentowego. Już nie mogę się doczekać. Tu jest ochroniarz, żeby przypadkiem nikt mi nie zaglądał do kalendarza. Dobra, siadaj. I patrzymy. Mm, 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 mm. O, szybko znalazłam numer piętnaście. Rosenthal. Niacynamid. Serum z niacynamidem. Skąd ja znam tą nazwę Rosenthal? Wyjmę to i wracam do Was. Bardzo się cieszę, jest to pełnowymiarowe serum, trzydzieści mililitrów w takim szklanym opakowaniu. Wygląda bardzo ekskluzywnie, a cena tego produktu to, uwaga, sto osiemdziesiąt złotych. Także bardzo, bardzo drogie serum zagości w mojej kosmetyczce. Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie i prosimy o łapki w górę. Nie, Czarlina? Jej to chyba wszystko jedno, ale mi robi dużą różnicę. Pa, pa.